Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś pokrótce umowie, omówię yy, posługiwanie się Wikipedią. A więc tak, yy, zacznijmy od strony głównej. Tutaj można wyszukiwać artykuły, też piszą jakieś głupoty. Eee, ale nie, nie warto tego czytać. W sensie coś tam jest, no ale nic ciekawego w sumie. Eee, tak. Przełącz na stary widok. Czyli tak jak kiedyś wyglądała Wikipedia. Mm. Nie jest to konieczne, nowszy widok jest bardziej przejrzysty, dlatego raczej, raczej nie polecam wybierać starego. Starego. Hm. Dobrze, wejdźmy w jakiś artykuł, niech będzie e, Prunus ke, kerasus. Prunus cerasus, czyli wiśnia pospolita. To pokrótce o co chodzi z artykułami na Wikipedii. Jak to, jak tu się poruszać? Zwłaszcza po artykułach biologicznych, które podejrzewam, większość z Was, sądząc po tematyce mojego kanału, będzie czytać. Czyli tak, e, nazwa e, rodzajowa i gatunkowa polska, po łacinie, krótki opis, morfologia i tak dalej. To nie zawsze będzie w tej kolejności. Niekiedy niektórzy umieszczają choroby, które też nie zawsze są jako pierwsze. Ale zazwyczaj morfologia jest pierwsza, choć czasami też biologia, ekologia. Nieistotne. Kolejność nie jest istotna. Tak. Tutaj są przypisy, czyli jakbyście zainteresowali się daną tematyką, a jednak nie byłaby ona dostatecznie rozwinięta w artykule, to można tutaj poszukać. Poszukać ciekawych rzeczy. O. Krytyczna lista roślin naczyniowych Polski. Cóż to będzie? Cóż to będzie? O, również łacina. Znaczy, Boże, Wikipedia. Ciekawe. O, tu jest chyba tak. O, ciekawa strona. Ale nie jest to Wikipedia, więc pominijmy. Ech, tutaj. Tutaj mamy systematykę. Systematykę omówię kiedy indziej, ale po prostu powiem, że jest ona tutaj po prawej. Są tutaj też synonimy naukowe e, danej rośliny, o ile, taka, o ile ona takie posiada. Dajmy na to klon zwyczajny, on posiada bodajże dwadzieścia e, synonimów. <clears throat> Wiśnia pospolita posiada jedynie dwa. Cerasus vulgaris, <clears throat> czyli wiśnia yy, pospolita lub zwyczajna, tak się tłumaczy mniej więcej vulgaris, i Cerasus, i Cerasus austera. Nie mam pojęcia, jak to się tłumaczy.
Ale no cóż, systematykę też rodzaju Prunus omówię, również omówię, również, bo, bo go znam na pamięć. Tak. A, i z innych ważnych rzeczy można też zmienić język na inny język, który się zna. Najlepiej angielski, najlepiej znać angielski. Kurde, jaka bieda. E, tak. Mm-hmm. Co ja chcę powiedzieć? O, Polska jest drugim światowym producentem wiśni. Nie wiedziałem. Teraz już wiem. Wiem, że na pewno jest czwartym producentem jabłek na świecie. Ale tak. Jak widać, na angielskiej Wikipedii jest podobnie dużo, chyba troszkę więcej. Czasami jest mniej, zazwyczaj więcej. E, a więc tak. No cóż. Myślę, takie krótkie wprowadzenie może być. Resztę się po prostu dowiecie z czasem. Tak, zresztą każdy z was i tak to już pewnie wie, no ale... Ale coś trzeba nagrać. A więc tak, sądzę, że możemy się już żegnać. Zatem idzie. Pa! Żegnajcie, do zobaczenia, a bardziej usłyszenia w następnym filmie.